Jakie osiągi teraz ma kolejka? Co wam daje ta modernizacja przede wszystkim?
Większą przepustowość. No myślę, że to jest najważniejsza rzecz, czyli z 1200 osób na godzinę przewieziemy teraz 2400 maksymalnie. Wiadomo, że w okresie letnim ta prędkość nie jest tak duża, ponieważ no też te krajobrazy trzeba podziwiać tutaj w Beskidzie Śląskim, więc chcemy, żeby...
Zwalniać będziecie latem.
Tak, zwalniamy latem. Teraz jedziemy obecnie 3 metry na sekundę, bo nawet sprawdziłem tutaj w dyżurce, jaka jest prędkość. Dzisiaj mamy troszeczkę wiatr, więc też ta prędkość musi być mniejsza ze względu na wiatr, który dzisiaj jest w górach. No myślę, że główną rzeczą jest też ta komfortowa tutaj kanapa, która przewozi, bo tamte kanapy no niestety już były wysłużone kilkudziesięcioletnie, więc ta wygodna kanapa, która jest wyposażona w haki na rowery, to też ważna rzecz, że można bezpiecznie wjechać z rowerem do góry i komfortowo. Już tutaj kilku dzisiaj widzieliśmy turystów z rowerami, którzy wjeżdżali do góry. Myślę, że to są takie najważniejsze zalety tej nowej kolei.
Rzeczywiście kanapy robią wrażenie, są w takim kolorze żółtym, trochę przypominają nam już ośrodki wypoczynkowe, znaczy przypominają, tak wyglądają jak te w Europie Zachodniej. Rzeczywiście na takich już całkiem nowoczesnych stokach. Dawno nie było tutaj żadnej inwestycji czynionej, prawda?
Tak, no to jest pierwsza inwestycja tutaj
Tak duża i tak poważna.
tak duża i poważna, tak jak Pani zaznaczyła. Jest to inwestycja, która w 99% została sfinansowana z środków Ministerstwa Sportu, więc